Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Kelner jest niezastąpioną osobą w lokalu gastronomicznym. Jego zadanie to profesjonalna obsługa gości od momentu ich wejścia do opuszczenia lokalu. W ostatnich latach polski rynek gastronomiczny przeżywa rozkwit. Polacy z roku na rok wydają w gastronomii więcej pieniędzy. Coraz częściej spożywa się posiłki poza domem, a korzystający z placówek żywieniowych, oprócz smacznego jedzenia, chcą być sprawnie i mile i wyjątkowo obsłużeni. Zmiany te powodują, że zwiększa się ilość zatrudnionych kelnerów i kelnerek.
W studio gościmy ekspertkę, która przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Chcemy dzisiaj opowiedzieć naszym widzom o zawodzie kelnera. Może zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega. Jakie wyzwania czekają kelnera w pracy?
Dobry kelner to skarb dla restauracji. Najczęściej to on jest osobą pierwszego kontaktu z klientem, wizytówką miejsca. Przyjmuje gości, dba o nich, doradza, bada poziom ich zadowolenia z posiłku. Przyjrzyjmy się.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie kelner powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji H G T zero jeden, wykonywanie usług kelnerskich, sporządzania potraw i napojów w części handlowo-usługowej zakładu gastronomicznego, wykonywania czynności związanych z obsługiwaniem gości, rozliczania usług kelnerskich. Na co dzień ma bezpośredni kontakt z klientem, pracuje zespołowo, jest cały czas do dyspozycji klienta, dba o porządek na sali restauracyjnej, pracuje w systemie zmianowym, a także w niedzielę i święta.
Mam do Pani kolejne pytanie. W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Kelnerzy są poszukiwani prawie w każdym punkcie, w którym obsługuje się gości i podaje jedzenie.
Najczęściej są to restauracje, bary lub puby, kawiarnie. Pamiętajmy jednak, że restauracja restauracji nierówna i w niektórych trzeba wykazać się doskonałym przygotowaniem, żeby otrzymać zatrudnienie.
Zanim poproszę Panią o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszym reporterem w terenie. Zobaczymy i posłuchamy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo, halo, Dawid?
<clears throat> Co, nadało się?
Dawid, jesteśmy na wizji.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zapraszam do poznania kolejnego zawodu. Trafiliśmy do restauracji, w której dowiemy się, co trzeba zrobić, żeby zostać świetnym kelnerem. Proszę powiedzieć naszym widzom, jak to się stało, że wykonuje Pan ten zawód.
E, witam. Jak było ze mną? No odkąd pamiętam, chciałem pracować w restauracji. Już jako mały <laughs> chłopiec lubiłem pomagać mamie w kuchni. No więc po szkole podstawowej postanowiłem udać się do szkoły gastronomicznej, a później już było łatwo. Technikum o kierunku technolog żywienia kelner. No najpierw planowałem, że zostanę właśnie technologiem żywienia, ale w trakcie nauki i na praktykach dostawałem bardzo dużo zadań kelnerskich, no i muszę przyznać, że mnie to naprawdę wciągnęło. Po szkole jeszcze próbowałem znaleźć pracę jako technolog żywienia, no ale pracy dla kelnerów w moim regionie jest znacznie więcej. A poza tym napiwki są czasami naprawdę wysokie. <laughs> No i tak się stało. Pracowałem już w kilku restauracjach, natomiast od dłuższego czasu pracuję właśnie w tej wyjątkowej, w której, której nazwy chyba nie mogę powiedzieć, co? No bo to by była pewnie kryptoreklama. Tak czy inaczej, bardzo serdecznie zapraszam.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonywanie każdej pracy ma swoje zalety, ale też i wady. Zobaczmy porównanie. Zalety wykonywania zawodu kelner. Kontakt z ludźmi. Możliwość poznawania zwyczajów i kultury różnych narodów. Możliwość szlifowania języków obcych. Możliwość poznawania ciekawych, często znanych ludzi. Atrakcyjne napiwki. Wady wykonywania zawodu kelner. Praca zmianowa w święta i dni wolne, często w godzinach wieczornych i nocnych. Czasami praca w dymie papierosowym i hałasie. Praca może wiązać się ze stresem, niezadowolony klient, szybkie tempo obsługi.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszym reporterem w terenie. Halo, Dawid?
Halo studio, jestem na miejscu.
Czy mógłbyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sam pan słyszy, moja koleżanka w studiu ma jeszcze do pana pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
No proszę pana, bardzo ważna jest zdolność szybkiego nawiązywania kontaktu z ludźmi i właściwego postępowania z nimi. Umiejętność wzbudzania w kliencie zaufania. Oczywiście cierpliwość, kultura osobista, dyskrecja, opanowanie, podzielność uwagi i dobra pamięć. One ułatwiają obsługę kilku stolików jednocześnie.
Wow, sporo tego.
No tak, a to jeszcze nie wszystko. Nieoceniona jest znajomość języków obcych. Do you speak English?
Yes, of course. <laughs> Natürlich, jawohl, absolument. <laughs> Aha.
Czynności, które między innymi wykonuje kelner. Przygotowuje salę, dba o nakrycie i dekorację stołu, przygotowuje sztućce, wita gości i wskazuje odpowiedni stolik w lokalu. Doradza klientom w wyborze potraw i napojów. Informuje o składnikach dań. Przyjmuje zamówienia. Jeśli zachodzi taka potrzeba, porozumiewa się w języku obcym z klientem. Odbiera z kuchni i serwuje zamówione dania. Sporządza bądź wykańcza potrawy w obecności gości. Dba o klienta podczas jego pobytu w lokalu. Sporządza rachunki i przyjmuje zapłaty za zamówienia. Planuje i organizuje obsługę przyjęć okolicznościowych, na przykład wesel, chrzcin. Ocenia jakość i estetykę potraw i napojów. Informuje klientów o wartościach odżywczych potraw i napojów. Żegna klientów i zachęca do ponownych odwiedzin w lokalu. Prowadzi zestawienia obsługiwanych zamówień. Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Pani ekspertko, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Bardzo utrudnią pracę wszelkie wady budowy, zwłaszcza rąk i nóg. Poza tym wady wzroku, daltonizm, alergie, niektóre choroby skóry. Wykluczone są jakiekolwiek zaburzenia psychiki i upośledzenia umysłowe.
I ostatnie już dzisiaj pytanie. Proszę powiedzieć, jakie są perspektywy pracy w tym zawodzie?
Patrząc na mocno rozwijającą się turystykę i zmieniający się tryb życia Polaków, to szanse są ogromne. Można pracować jako kelner w restauracji, barze, kawiarni, w hotelu. Na zakończenie chciałabym dodać. Przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję Pani za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. To wszystko na dziś. Żegnamy się. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie kelner, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, trzy lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki H G T zero jeden. Praca w zawodzie kelner. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy H G T zero jeden lub dwa lata nauki w zawodzie lub dwa lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji H G T zero jeden egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie kelner. Ścieżka trzecia. Branżowa szkoła pierwszego stopnia trzy lata lub dokształcenie teoretyczne w formie pozaszkolnej plus praktyka w zakładzie rzemieślniczym. Potwierdzenie kwalifikacji egzaminem czeladniczym przed Komisją Egzaminacyjną Izby Rzemieślniczej, tytuł czeladnika w zawodzie kelner.
Po przepracowaniu minimum trzech lat potwierdzenie kwalifikacji egzaminem mistrzowskim przed Komisją Egzaminacyjną Izby Rzemieślniczej, tytuł mistrza w zawodzie kelner, praca w zawodzie kelner. Nadbudowa kwalifikacji. Uzyskanie zawodu kelner po potwierdzeniu kwalifikacji H G T zero jeden, potwierdzenie kwalifikacji H G T jedenaście, organizacja usług gastronomicznych, egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną plus uzyskanie wykształcenia średniego lub średniego branżowego, uzyskanie dyplomu technik usług kelnerskich.